Witamy w kolejnym wydaniu Szkolnego Serwisu Informacyjnego. Dziś w programie powiemy o zakończeniu roku klas trzecich, dniu otwartym szkoły, warsztatach dziennikarskich klasy pierwszej B z telewizją BTK, przedstawieniu Zdążyć przed Panem Bogiem, promocji szkoły w gimnazjum nr 2, konkursach dla gimnazjalistów i mistrzostwach powiatu w piłkę ręczną. W piątek, 24 kwietnia, uczniowie klas trzecich zakończyli swoją licealną przygodę. Oto jak wyglądało ich pożegnanie ze szkołą.
Tegoroczni maturzyści opuścili już mury naszej szkoły. W czasie uroczystego zakończenia roku klas trzecich abiturienci usłyszeli życzenia dalszych sukcesów oraz liczne gratulacje. W ich pożegnanie włączyli się także uczniowie młodszych klas, prezentując swój program artystyczny. Wręczone zostały świadectwa z wyróżnieniem, a także nagrody za wyjątkowe osiągnięcia oraz angażowanie się w życie szkoły i miasta. Uczniowie, którzy uzyskali średnią powyżej 4,75, wpisali się do pamiątkowej księgi. Nagrodę księcia Bogusława X otrzymała w tym roku Justyna Plak, której średnia ocen wyniosła 5,3. Teraz już tylko matury dzielą absolwentów od upragnionych wakacji.
Jak co roku w naszej szkole odbył się dzień otwarty dla uczniów trzecich klas gimnazjum. O jego przebiegu opowie Marta Ręcewicz.
W piątek 3 kwietnia w hali sportowej naszego liceum w samo południe rozpoczął się dzień otwarty szkoły. Po przemowie pani dyrektor zaprezentowały się wokalistki naszego licealnego chóru. Następnie wręczono dyplomy uczniom gimnazjów za osiągnięcia w konkursach przedmiotowych. Po dekoracji pani wicedyrektor zapoznała uczniów z ofertą edukacyjną szkoły. Po części oficjalnej przyszedł czas na odrobinę humoru, który dostarczył kabaret Tun. Skecze Sąd, Ksiądz i Monolog sprawiały, że sala niejednokrotnie wybuchała głośnym śmiechem. Po występie gimnazjaliści rozeszli się po szkole, aby dokładniej poznać jej zakamarki.
Pod koniec marca uczniowie klasy pierwszej B wzięli udział w warsztatach dziennikarskich z Białogardzką Telewizją Kablową. Zapraszam na materiał Pauliny Dudek.
Dnia 31 marca uczniowie klasy pierwszej B uczestniczyli w warsztatach dziennikarskich zorganizowanych przez Białogardzką Telewizję Kablową. Ich celem było wprowadzenie uczestników w świat telewizji. Prowadząca Aleksandra Głowacka opowiedziała o swoich doświadczeniach i umiejętnościach, jakich nabyła, pracując w Białogardzkiej Telewizji Kablowej. Po prezentacji uczniowie mieli czas na zadawanie pytań, na które otrzymywali mnóstwo pouczających odpowiedzi. Dzięki takim warsztatom klasa o profilu dziennikarskim może zdobyć niezbędną wiedzę, która przyda się im w zawodzie dziennikarza.
Czy myślisz, czy te warsztaty przydadzą ci się na coś?
Mam nadzieję, że tak.
A czy masz zamiar zdawać dziennikarstwo?
Być może.
A studiować?
Być może.
A rozumiem, to dlaczego poszedłeś do tej klasy, skoro mówisz być może?
<laughs> Znaczy być może, bo mam jeszcze parę różnych innych kierunków.
Jakich?
Różnych. <laughs>
Uczniowie klas pierwszych i drugich mieli okazję zobaczyć jedną z inscenizacji lektur szkolnych pod tytułem Zdążyć przed Panem Bogiem. Uczestniczyła w nim również nasza reporterka Agata Wieczorek.
3 kwietnia Teatr Lektur Szkolnych z Kielc przedstawił w auli naszej szkoły spektakl pod tytułem Zdążyć przed Panem Bogiem w reżyserii Marka Tercza. Jest to adaptacja wywiadu rzeki Hanny Krall z Markiem Edelmanem, opowiadająca o losach Żydów w warszawskim getcie w czasie II wojny światowej. Niezwykle charakterystyczną główną rolę zagrał Lech Sulimierski. Obok niego zobaczyliśmy Karolinę Stańczak, natomiast stanowiąca ważny element muzyka została skomponowana przez Arkadiusza Chwostowicza. Spektakl wywarł na widzach ogromne wrażenie, a na koniec sala rozbrzmiała gromkimi brawami.
W ostatnim miesiącu delegacja z naszej szkoły odwiedziła gimnazjum nr 2, aby zaprezentować walory naszego liceum tamtejszym trzecioklasistom. Zapraszamy na materiał Kasi Zawałeń.
27 marca przedstawiciele naszej szkoły udali się do jednego z białogardzkich gimnazjów, by zachęcić uczniów klas trzecich do podjęcia nauki w naszym liceum. Tegoroczna prezentacja różniła się od poprzednich. Po krótkim przedstawieniu zasad i terminów rekrutacji na rok szkolny 2009-2010 miał miejsce program artystyczny.
Nasza szkoła już po raz siódmy zorganizowała przedmiotowe konkursy dla gimnazjalistów. O ich zmaganiach opowie Agata Wieczorek.
W ciągu 2 tygodni w szkole odbywały się konkursy przedmiotowe przeznaczone dla gimnazjalistów. Mogli oni nie tylko sprawdzić swoją wiedzę, ale także zdobyć dodatkowe punkty potrzebne przy rekrutacji do naszego liceum. Dzięki temu laureaci każdego z konkursów uzyskają po 20 punktów za zajęcie pierwszego miejsca, za miejsce drugie po 18 punktów, a przy uplasowaniu się na trzeciej pozycji po 16 dodatkowych punktów. Przedstawienie wyników konkursów i wręczenie nagród będzie miało miejsce podczas Dnia Otwartego w liceum, kiedy to gimnazjaliści z naszego powiatu będą mieli okazję poznać szkołę i jej ofertę. Jakich pytań spodziewasz się na konkursie?
Prostych.
Jak długo przygotowywałaś się do tego konkursu?
Troszkę.
Zamierzasz pójść do naszej szkoły?
Tak.
W ostatnim miesiącu w naszej szkole odbyły się Mistrzostwa Powiatu w piłkę ręczną. O tej zaciętej rywalizacji i rezultatach tych zawodów opowie Marta Ręcewicz.
18 marca hala sportowa przy naszej szkole raz po raz wypełniała się okrzykami, oklaskami i piskiem sędziowskich gwizdków. Wszystko to za sprawą odbywających się tam wojewódzkich mistrzostw w piłkę ręczną chłopców. Rozegranych zostało 6 meczy. Do rywalizacji stanęły drużyny, które wygrały wcześniejsze eliminacje powiatowe, a byli to chłopcy z Liceum Ogólnokształcącego w Białogardzie, 5. Liceum Ogólnokształcącego w Koszalinie, Zespołu Szkół nr 1 w Szczecinku, Zespołu Szkół Rolniczych ze Świdwina oraz Zespołu Szkół Agrotechnicznych ze Sławna. Po kilku godzinach sportowych zmagań można było stwierdzić, która drużyna zasłużyła sobie na zwycięstwo. Okazał się nim zespół z Koszalina. Na miejscu drugim zobaczyliśmy uczniów ze Szczecinka. Trzecia pozycja należała do chłopców z naszego liceum. Zwycięzcy zmierzą się z najlepszymi grupami z innych województw, a pozostali będą wytrwale trenować, by w przyszłym roku pokazać, że są w stanie osiągnąć więcej niż zdobyli podczas tegorocznej licealiady.
Przepraszamy za opóźnienie w opublikowaniu materiałów i obiecujemy, że następnym razem pojawi się ono szybciej.